Cześć robaczki! Nowy dzień, nowe możliwości. Pomyślałam, że dzisiaj nagramy trochę inny film w związku z tym, że wracamy na siłownię, przynajmniej niektórzy z nas, którzy tęsknią za siłownią albo tęsknili za siłownią, będą chcieli na nią wrócić. I dzisiaj pokażę Wam, jakie są moje ulubione legginsy, ulubione buty, ulubione staniki do treningu. Jak wiecie, jestem ambasadorem Women's Best, więc będą tutaj się pojawiały głównie, jeżeli nie tylko, ubrania od Women's Best i link zawsze jest w opisie filmiku. Jeżeli z niego korzystacie, to proszę, proszę napiszcie mi wiadomość, żebym mogła Wam podziękować za wsparcie. To pomaga bardzo mocno mojej relacji z marką, a nie ukrywam, że jak już wiecie, jest to taka marka, która no, bardzo mocno mi zależało na tej współpracy, więc będę mogła Wam wtedy podziękować. Jeżeli ten film Wam się podoba, to jak zawsze poproszę Was, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, przycisk jest gdzieś tutaj poniżej i możecie też mnie obserwować na Instagramie, tam wrzucam ostatnio głównie wakacyjne zdjęcia. Niemniej jednak wracamy już do tematu keto, będzie więcej przepisów, będzie nowy e-book, so stay tuned. A teraz już przechodzimy do filmu i do między innymi tego, co mam na sobie. No dobra, zaczniemy od kolekcji Power Seamless, zarówno legginsy, jak i staniki, jak i rashguardy, czyli te takie krótkie topy z długim rękawem. Ze względu na to, że jest to moja ulubiona kolekcja. Jest moją ulubioną kolekcją z kilku względów. Po pierwsze, jeżeli mnie już trochę znacie, jeżeli widzicie też mój tutaj background, to wiecie, że bardzo lubię pastelowe kolory i ta kolekcja Power Seamless naprawdę jest w przepięknych kolorach. Ja mam dzisiaj na sobie ten piękny liliowy kolor. On też ma pasujące legginsy, które zaraz Wam pokażę, przymierzę, jak to wszystko wygląda. Zresztą wszystkie stroje dokładnie opiszę, opowiem, pokażę. Są też takie mocniejsze kolory, które zresztą też zaraz zobaczycie, ale kilka kwestii najpierw. A propos rozmiarówki, mojej rozmiarówki, moje wymiary, nie kilogramy, moje wymiary dam w opisie filmu, żebyście mogli mieć referencję co do tego, jaki rozmiar będzie dla Was najlepszy. Jeżeli chodzi o tą konkretną kolekcję, uważam, że ona jest taka bardzo, jak to się mówi, true to size. Ja noszę zarówno S, jeżeli chodzi o legginsy, S, jeżeli chodzi o staniki, S, jeżeli chodzi o topy, więc myślę, że one są takie bardzo, bardzo standardowe. To, co mi się w nich podoba, to to, że one nie są strasznie mocno takie restrykcyjne, czyli też to Te leginsy i ten stanik, wszystko trzyma, wszystko trzyma w miejscu. One mają też wyjmowane wkładki. Ja ich po prostu nie noszę ze względu na to, że mm, absolutnie się z tym nie kryję, nie kryję, że nie mam naturalnego biustu i ja ich nie potrzebuję i nie potrzebuję jeszcze większej tutaj objętości, jeżeli wiecie, o co chodzi. Więc ja po prostu te wkładki wyjmuję, ale one są i jeżeli chcecie je nosić, to oczywiście jest taka możliwość, więc one też nie są takie mega restrykcyjne. Wszystkie moim zdaniem kolory, które ja przynajmniej posiadam, e, nie prześwitują. Nie widzę też, żeby się robił jakiś e, camel toe, aczkolwiek to nie jest też coś, co mi przeszkadza. Wychodzę z założenia, że <laughs> każdy wie, że ja jestem kobietą i że mam tą część ciała i nie można też, też z tego zrobić, robić jakiegoś wielkiego problemu. Niemniej jednak wiem, że są osoby, którym to przeszkadza. U mnie to nie jest widoczne, nie jest też widoczna moja bielizna, aczkolwiek ja zawsze noszę bieliznę bezszwową, jeżeli kogoś to interesuje, z Intimissimi, pod takimi leginsami i ich po prostu nie widać. Poza tym e, zawsze, zawsze piorę leginsy na lewej stronie i to może mm, każdy wie i jest to oczywista oczywistość, ale dostaję od Was czasami pytania, jak to piorę, czy piorę je w pralce. Tak, piorę je w pralce, zazwyczaj em, na tej takiej fu- funkcji prania ręcznego i zawsze je piorę na lewej stronie. Też wtedy po prostu dłużej te ubrania będą się utrzymywać w dobrym stanie. Od razu chciałam powiedzieć coś, o czym powinnam była powiedzieć na początku, że na te wszystkie produkty jest teraz do minus pięćdziesiąt procent zniżki, więc warto naprawdę skorzystać, bo są mega przystępne ceny, szczególnie jak za jakość tych konkretnych produktów. Także moja ulubiona kolekcja Power Seamless i zaraz Wam pokażę moje trzy ulubione kolory. No i co? Zobaczymy się już przymierzając. Ale żeby nie mówić tylko i wyłącznie o ubraniach, to powiem Wam też o butach, o które bardzo często pytacie, a mam teraz nowy nabytek.
Ja jestem zdecydowanie wierna firmie Nike i mam kilka modeli butów. Mówiłam też w filmie na pewno o ulubieńcach któregoś tam miesiąca o tym, że używam i noszę głównie Nike, jeżeli chodzi o buty do treningu. Te są moim nowym nabytkiem, nazywają się Nike Renew. Są jak dla mnie bardzo szalone i bardzo kolorowe. Jeżeli jest ten model jeszcze dostępny gdzieś w internecie, to podlinkuję je poniżej, dlatego że pamiętam, że nie były one jakieś też bardzo, bardzo drogie, dlatego że Nike potrafią naprawdę kosztować czasami konkretne pieniądze, a te były przystępne cenowo, mega wygodne, mega mi się dobrze w nich ćwiczy. Fakt faktem, że nie mam ich jeszcze bardzo długo, więc pewnie wrócę do Was z jakimś update'em, jeżeli chodzi o to, jak bardzo jestem z nich zadowolona. Natomiast też podlinkuję kilka takich modeli butów, um, które noszę już od miesięcy, jeżeli nie lat i są bardzo dla mnie sprawdzone, jeżeli chodzi o trening, bo buty to na treningu podstawa. Nie każdy oczywiście musi mieć dziesięć tysięcy kolorów, e, strojów, e, dziesięć modeli butów, natomiast uważam, że dobre legginsy, dobry stanik, dobre buty to jest podstawa do tego, żeby ten trening był dla nas dużo bardziej komfortowy, żebyśmy się czuły pewniej siebie, żebyśmy się czuły pewniejsze siebie i żeby wszystko też było zabezpieczone, nic nam nie latało. Więc jeżeli e, macie ochotę zerknąć na te rzeczy, o których mówiłam dzisiaj w filmie, to wszystko będzie podlinkowane poniżej w opisie filmu. A na dzisiaj to już wszystko i zdrowego odchudzania życzę Wam Ania. Na razie, cześć!